Pani minister, jakie są najpilniejsze działania, jeśli chodzi o politykę senioralną?
W pierwszym roku to jest przejrzenie tych fragmentów, bo na pewno nie jest to w sensie holistycznym polityka senioralna, ale tych fragmentów, które są polityki senioralnej zaadresowanych poprzez poszczególne resorty do seniorów. Przyjrzenia się, jak one funkcjonują, co brakuje, jak je uzupełnić i zbudowanie takiego też partnerstwa między właśnie poszczególnymi resortami, ale stroną społeczną, samymi seniorami, przedstawicielami organizacji seniorskich i pracodawców. To jest, myślę, najważniejsze po to, by skoordynować to wszystko, co dzisiaj jest adresowane do seniorów i nadać kierunek na przyszłość, bo wiemy, że lada moment seniorów będzie ponad 10 milionów.
Czyli musi być to polityka międzyresortowa.
Tak, międzyresortowa, holistycznie zbudowana. Oprócz tego przeglądu, analizy i koordynacji, to jest również kwestia konkretnych projektów ustaw zaadresowanych choćby do osób, które są aktywne zawodowo, a ich bliscy potrzebują opieki, żeby wesprzeć usługi opiekuńcze, też usługi wsparcia w miejscu zamieszkania, bo to zarazem będzie element deinstytucjonalizacji i kwestia zbudowania całej opieki długoterminowej, która dzisiaj jest bardzo mocno rozczłonkowana.
A czy jest taka dobra wola polityczna ze strony innych ministerstw?
Tak, na pewno tak. Ja spotykam się właściwie na pewno w każdym tygodniu, a czasami i każdego dnia właśnie z przedstawicielami różnych resortów, czy to nie tylko Ministerstwo Rodziny, nie tylko Ministerstwo Zdrowia, ale również Ministerstwo Funduszy, również Ministerstwo Cyfryzacji, zaraz Ministerstwo Sportu, Ministerstwo Kultury, <laughs> dlatego że znaczy każdy resort ma swoje zadania i na przykład Ministerstwo Cyfryzacji to wiemy, że wykluczenie cyfrowe seniorów, które jest duże i teraz kwestia realizacji wspólnych pomysłów, ale nie takich, które sobie gdzieś tam też wymyślimy, bo nam się wydaje, że będą one dobre. Też tylko zapraszamy do tych rozmów już środowiska, które już realizują właśnie projekty z obszaru wykluczenia cyfrowego, tak, żeby korzystać z ich doświadczeń.